Trochę Artur mnie wyprzedził z tym, co chciałam powiedzieć. Dziś, kiedy obudziłam się, to obudziłam się z takimi słowami, że dzisiejszy dzień jest dniem podejmowania tych samych decyzji. Czyli, że podjąłeś kiedyś jakąś decyzję i dzisiejszy dzień jest dniem, w którym możesz znowu podjąć. Już mówię, o co chodzi. Kilka miesięcy temu była podobna sytuacja do tej dzisiejszej. Wychodziły osoby, które mówiły, że chcą głosić Ewangelię i podjęły tą decyzję w swoim życiu, ale nastał poniedziałek i przytłoczyła cię szarość dnia codziennego. I ta decyzja, zamiast dać ci motywację, dała ci całkowite potępienie. I czułeś się winny i przestałeś głosić Ewangelię. Chcę ci powiedzieć, że dzisiejszy dzień jest właśnie tym dniem, w którym znów możesz podjąć tą decyzję, że będziesz głosił Ewangelię. Tylko proszę cię bardzo, nie popełnij tego samego błędu i postaw ewangelizację priorytetowo.